Dobra. Idziemy właśnie po podręcznik Celcelina, czy jakiegoś tam typa. Znaleźliśmy jakąś dziurę dziwną. Właśnie próbujemy tu wbić. O. Tak jakby nie wiem, o co tu chodzi. Najlepsze jest to, że jak się tam w jakąś stronę... O, popatrzysz, to jakiś bug jest, pa. <laughs> Lol, ale jazda. O stary.
Selina, Selina. Ruchałaby cię Celina.
<laughs> Co to ma być? Jakieś dziwne, schowane pomieszczenie jakby, ale łatwo do tego bardzo wejść. To ja nie wiem. Co teraz?
Kurwa. Majtki ściągamy.
<laughs> W pampersie będziemy popieprzać tak jak ostatnio. Nie wiadomo, o co chodzi.
Chuj, zjebało się całkowicie. Dobra, to chyba już koniec to wszystko.
Tak, już pokazaliśmy dziurę, to... <laughs> Nie wiadomo, gdzie iść. Myślałem, że to gdzieś tutaj trzeba, ale to...